Tak, nie wyobrażam sobie, że tego boiska miałoby teraz nie być i mam nadzieję, że w przyszłości em, będziemy, em, wyrosną nam nowe talenty.
W dniu dwudziestego ósmego kwietnia o godzinie jedenastej w Szkole Podstawowej w Woli Bystrzyckiej odbędzie się uroczyste otwarcie boiska wielofunkcyjnego. Bardzo się cieszymy, że udało się to boisko u nas tutaj wybudować. Dzieci do tej pory nie miały takiego boiska, także na pewno i dzieci się cieszą, i nauczyciele, i mieszkańcy Woli Bystrzyckiej.
Jednocześnie, tak?
Tu, o, ja
Już? Nie, jeszcze nie fotografuję.
Dobra, ja o tak, o.
Ja tak może o. <laughs> Proszę
Już? Już? Kto, kto docina do końca?
No pani wójt.
Pan przewodniczący.
Ja nie dociąłem.
To boisko przy szkole zawsze będzie potrzebne, ale nie tylko na lekcje W F u. Tutaj spotykają się młodzież i dzieci po lekcjach. Tutaj zawsze na wsiach było tak, że szkoła była tym centrum kultury i centrum sportu. I dobrze, że tak się stało, że to boisko tutaj właśnie jest. Tutaj przychodzi młodzież szkoły średniej, tutaj przychodzą dorośli. Tu jest miejsce, gdzie rzeczywiście można się spotkać wszystkich. No i taki jest cel. Taki cel przyświeca każdej inicjatywie. Jest robione dla ludzi, z myślą o ludziach i oczywiście z myślą też o następnych pokoleniach.
Dzięki temu, że mamy boisko wielofunkcyjne, dzieci i młodzież mogą rozwijać swoje zdolności i umiejętności. Bardzo chętnie ćwiczą na lekcjach wychowania fizycznego, a także chętnie przychodzą poza lek- na zajęcia pozalekcyjne, takie jak S K S. Tak, boisko wielofunkcyjne. No dzięki temu właśnie możemy tutaj grać we wszystkie dyscypliny sportowe, takie jak piłka ręczna, co nie mieliśmy takiej możliwości na sali gimnastycznej, koszykówka, E, Dzieci bardzo chętnie grają w piłkę nożną, więc e, na sali też nie było takiej możliwości. Tak, nie wyobrażam sobie, że tego boiska miałoby teraz nie być i mam nadzieję, że w przyszłości em, będziemy, em, wyrosną nam nowe talenty.
No, jesteśmy w tej chwili po otwarciu y, drugiego boiska wielofunkcyjnego, y, które było realizowane w ramach y, programu Sportowa Polska y, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Y, to kolejne boisko y, po Wólce Domaszewskiej, y, które zostało zrealizowane, boisko wielofunkcyjne. Y, Natomiast w ramach tej inwestycji całej y, pozostały jeszcze dwa boiska. Y, Tutaj boiska trawiaste w Oszczepalinie y, i boisko trawiaste w Wojcieszkowie. Znaczy ko- koszt boisk wielofunkcyjnych to rzędu osiemset tysięcy tych dwóch boisk w Wólce Domaszewskiej oraz w Woli Bystrzyckiej. Natomiast koszt boisk trawiastych w Wojcieszkowie i w Oszczepalinie to jest kwota ponad milion trzysta tysięcy złotych.